Cześć, dzień dobry. Dzisiaj zajmiemy się widmami. Widmo emisyjne i widmo absorpcyjne oraz de facto mechanizmem emisji i absorpcji światła. I teraz tak, jeżeli chodzi o samą definicję widma emisyjnego, to widmo emisyjne to jest zbiór długości fal. Można też powiedzieć, że jest to zbiór częstotliwości promieniowania elektromagnetycznego, które emitowane jest przez atomy. Może też oczywiście być emitowane przez cząsteczki, może być emitowane przez jony, ale emitowane jest podczas przejść elektronów ze stanów wzbudzonych do stanów o niższej energii. I jest ono oczywiście charakterystyczne dla danego pierwiastka lub dla danego związku chemicznego. Dodatkowo cechą może mieć trzy różne postacie, trzy różne cechy. Widmo liniowe, występujące głównie i chyba tylko dla gazów. Ma postać pasmowego dla cząsteczek i oczywiście ciągłego dla ciał stałych i cieczy w wysokiej temperaturze. Także mamy omówione pokrótce widmo emisyjne i drugim widmem jest widmo absorpcyjne. Jest to zbiór długości fal, oczywiście tak jak w poprzednim przypadku także częstotliwości promieniowania elektromagnetycznego, które jest pochłaniane przez atomy. Czyli tam mieliśmy promieniowanie elektromagnetyczne emitowane przez atomy, a w widmie absorpcyjnym mamy pochłaniane przez atomy. Oczywiście także taka sama sytuacja zachodzi dla cząsteczek lub jonów i to jest zjawisko, które dzieje się podczas przejść elektronów ze stanów o niższej energii do stanów wzbudzonych. Czyli tak, widmo emisyjne występuje wtedy, gdy jest przejście elektronów ze stanów wzbudzonych do stanów o niższej energii, a widmo absorpcyjne to są przejścia elektronów ze stanów o niższej energii do stanów wzbudzonych. I w widmie absorpcyjnym mamy do czynienia z postacią ciemnych linii na tle widma ciągłego. Linie absorpcyjne oczywiście też odpowiadają długością fal, które są absorbowane i wykorzystywane do tego Do tego, aby oczywiście wzbudzić atom. Jeżeli mielibyśmy spojrzeć na widma emisyjne i absorpcyjne trochę z innej strony, czyli takiej mniej fizycznej, bardziej opisowej, to widmo emisyjne można sobie wyobrazić w ten sposób, że jeżeli podgrzejemy gaz, jego atomy pochłoną energię, a potem ją oddadzą jako światło. I widoczne to jest jako jasne linie na czarnym tle. Każda linia to konkretna barwa światła. Tutaj po prawej stronie widzimy taką sytuację, gdzie mamy te czarne plamy i mamy różne częstotliwości czy też długości fal. I widmo absorpcyjne to gdy światło przechodzi przez gaz, niektóre kolory są pochłaniane. Na tle pełnego widma pojawiają się wtedy czarne albo ciemne linie. Te kolory zostały zatrzymane po prostu przez atomy gazu. I można też sobie to odwzorować właśnie też na tym rysunku. Oczywiście można sobie takie zadać pytanie. Jeżeli ktoś zada, to oczywiście odpowiem. Cóż ten rysunek przedstawia? Czy to jest widmo absorpcyjne, czy widmo emisyjne, czy może nie wiadomo, jakie jest to widmo z tego rysunku. Z widmami emisyjnymi i absorpcyjnymi takim powiązanymi właściwościami jest oczywiście stan podstawowy i stan wzbudzony atomu. A jeszcze jedna, a nie, okej, to już mamy, czyli widmo absorpcyjne wytłumaczyłem. To stan podstawowy i stan wzbudzony atomu. Zatem teraz, jeżeli chodzi o stan podstawowy, to tutaj taką definicją jest taka sytuacja, gdy, no definicją, może opisem, jest taka sytuacja, gdy atom znajduje się w stanie podstawowym, to jego elektrony oczywiście mają najniższą możliwą energię i zajmują najniższe dostępne poziomy energetyczne. Natomiast przy stanie wzbudzonym atom przechodzi do stanu wzbudzonego, czyli wtedy, gdy elektron pochłania energię i przeskakuje na wyższy poziom energetyczny. Oczywiście stan taki jest nietrwały, elektron powraca do stanu podstawowego i wtedy rzecz jasna emituje foton. I to oczywiście można badać, można weryfikować doświadczalnie. Jeżeli na to spojrzymy, czyli na ten stan podstawowy i stany wzbudzone, tak z takiego opisu mniej fizycznego, to stan podstawowy to trochę tak jak Jakby elektron był tam, gdzie po prostu lubi być, tam, gdzie czuje się najlepiej. Natomiast stan wzbudzony to sytuacja, gdy elektron dostaje, czyli w cudzysłowie oczywiście, jest popchnięty, czy dostaje jakąś dodatkową energię i skacze na wyższe piętro. Czyli stan podstawowy to wtedy, kiedy foton czy elektron jest tam, gdzie lubi być, czyli na przykład na piętrze pierwszym, a stan wzbudzony to sytuacja, gdy elektron z jakiegoś powodu dostaje coś z zewnątrz i coś z zewnątrz, czyli dostaje energię z zewnątrz i zamiast na tym piętrze, na którym znajdował się wcześniej, przeskakuje na wyższe piętro. Gdy elektron oczywiście wraca na dół, oddaje tą energię w postaci światła, w postaci fotonu. Ok, jeżeli chodzi o ilościowy opis emisji i absorpcji światła, no to mamy tutaj kilka wzorów, które wypisałem i zajmiemy się na początku tym pierwszym, bo oznaczyłem takim kółkiem i różnymi krzyżykami. I tutaj mamy do czynienia z energią fotonu emitowanego lub pochłanianego. To jest właśnie ten przypadek, czyli mamy energię fotonu EF emitowanego lub pochłanianego, czyli przejścia elektronów między poziomami energetycznymi w atomie są właśnie opisane takim równaniem i to E fotonu to jest energia pochłoniętego lub wyemitowanego fotonu. To jest oczywiście wielkość skalarna. Tutaj zapiszemy, że to jest joule i to jest wtedy równe oczywiście stałej Plancka, to jest 6,626 razy 10 do minus 34 joule razy sekunda. Sekunda, oczywiście jest to skalar oznaczony H. Mówimy właśnie o tym i za chwilę mamy do czynienia z bardzo ważną wartością, czyli częstotliwością światła, wielkością skalarną. No i oczywiście jest to częstotliwość i jest ona mierzona czy podawana w hercach, jej jednostką są herce. Mamy dalej tutaj, teraz może oznaczymy to tylko tak. To jest drugie równanie. To opisuje to równanie przejścia pomiędzy poziomami energetycznymi w atomie i w tym przypadku jest to atom wodoru. Dobra. I teraz tak, energia poziomów elektronowych w atomie wodoru dana jest wzorem właśnie takim EN Równa się minus 13,6 elektronowolta, to jest jednostka, podzielić przez n kwadrat. Najpierw opiszę, co to jest za, o co chodzi, co to jest za energia w ogóle. I za chwilę przejdziemy dalej. Czyli to jest energia elektronów na poziomie kwantowym n. Czyli widzimy tutaj, że to jest główna liczba kwantowa n, tutaj jest, a ta energia to jest właśnie energia elektronu na poziomie kwantowym tym n. Czyli zobaczmy, jest minus 13,6 elektronowolta, elektronowolty zaraz powiem, co to jeszcze przypomnę, bo już były, przez n kwadrat, a n kwadrat to jest główna liczba kwantowa i ona gdzieś tam jest n równe 1, 2, 3 i tak dalej, i tak dalej. Tak? Czyli to przyjmuje wartości całkowite dodatnie. I teraz mamy tutaj energię fotonu na poziomie kwantowym. Tutaj ważne jest, że jednostka oczywiście elektronowolt tutaj, dobrze, żebyśmy nie pomylili. I teraz tak, tu jest bardzo ważna rzecz, która jest według mnie tak średnio wytłumaczona. Tu jest minus. O co chodzi z tym minusem? Jak widzimy we wzorze taki minus, to warto jest zadać sobie pytanie, z czego on wynika. Ten wzór na poziomy energetyczne atomu wodoru zawiera ten właśnie znak minus, gdyż energia elektronów w atomie jest ujemna. Oczywiście jest ujemna w odniesieniu do stanu swobodnego elektronu. Ok? Czyli ten wzór zawiera znak minus, ponieważ energia elektronów w atomie jest ujemna w odniesieniu do stanu swobodnego elektronu. Czyli jeżeli sobie to prześledzimy tak trochę na przykładzie, to oznacza to, że elektron jest związany przez jądro, czyli musi otrzymać dodatnią energię, na przykład fotonu. Ten elektron oczywiście musi otrzymać dodatnią energię, na przykład w postaci fotonu, aby opuścić atom. I co się wtedy stanie? Oczywiście dojdzie do jonizacji, do zjawiska jonizacji. Zjawisko jonizacji może opiszę innym razem, jakoś pokrótce, natomiast no to jest zjawisko, które gdzieś tam jest, o ile dobrze pamiętam, też opisywane w taki prosty sposób w szkole podstawowej. Jeżeli mam n równe 1 w tym wzorze, to oznacza, że to jest stan podstawowy, czyli elektron ma najmniejszą możliwą energię i jest najsilniej związany.
Gdy natomiast n będziemy mieli taką sytuację, że n będzie dążyło do nieskończoności, to zobaczcie, wtedy En będzie dążyło do zera. A jak tak się wydarzy, to oznacza, że elektron jest swobodny i nie jest już związany z atomem. Czyli może się sam poruszać, nie jest jakoś związany, nie porusza się dookoła jądra danego atomu, tylko jest po prostu no, niezwiązany z atomem. Jest, można powiedzieć, poza atomem. Czyli tu mamy ten wzór. Tu jest ta jednostka elektronowolt, ja już o niej mówiłem, a jest to oczywiście, jeżeli chodzi o definicję w ogóle elektronowolta, to jest to energia, jaką zyskuje elektron przy przyspieszaniu przez różnicę potencjałów jednego wolta. To jest oczywiście związana jednostka z joulem. Ja może napiszę, czemu jest równy 1 elektronowolt. I tak, 1 elektronowolt to jest tam 1,6, pamiętam 0,2 albo 0,3, chyba 0,2 razy 10 do minus 19 joula. Taki jest związek elektronowolta, jednego elektronowolta z joulem. Proszę zauważyć, że jeden elektronowolt to jest bardzo mało, bardzo mało jouli. Dobra, wracając, bo nam znowu się rozgadam, wracając do kolejnego wzoru, mamy tutaj kolejny wzór, może teraz kółkiem dla odmiany. To jest dla przejścia pomiędzy poziomami energetycznymi. Oczywiście mamy zmianę energii i to jest energia końcowa minus energia początkowa elektronu, tak? Czyli dla przejścia pomiędzy poziomami elektrycznymi mierzymy właśnie energię końcową, mierzymy różnicę, tak? Czyli energię końcową odejmujemy od energii początkowej, to będzie się równało jakieś tam H ni też, tak? A teraz będzie to różnica. No i jeszcze oczywiście długość fali wyemitowanego światła. Ja tutaj może napiszę S, długość fali światła wyemitowanego. Czyli długość światła wyemitowanego, oczywiście skala, oczywiście jednostka metr, Tutaj zapiszę, tak. To jest prędkość światła w próżni, to jest tam 3 razy 10 do 8 metra na sekundę, wielkość skalarna, bo to jest stała. No i częstotliwość fali oczywiście, czyli tutaj sobie napiszemy metry na sekundę, a tutaj sobie napiszemy herce, tak? Czyli to jest 1 przez sekundę. Dobra, pędzimy dalej. Zatem, gdzie występują widma emisyjne i absorpcyjne? No oczywiście emisyjne to spektroskopia astronomiczna, czyli tam to jest ten obszar, który jest mi dość odległy, ale wiem, że prowadziliśmy na przykład analizę składu gwiazd. Kolejny przykład no to jest lampy fluorescencyjne i wyładowcze, czyli tak zwane neonówki kiedyś były w pociągach PKP. Myślę, że teraz w tych starych są jeszcze owe neonówki, natomiast no, w tych nowych oczywiście już są światła LEDowe, więc są zastąpione. No i oczywiście widma emisyjne to analiza chemiczna, tak, czyli spektroskopia emisyjna. Natomiast widma absorpcyjne, no to tutaj oczywiście prym wiedzie też to, co nie jest mi za bardzo bliskie, czyli analiza atmosfery planet. Czy drugi przykład, no to też no, badanie składu chemicznego substancji i to jest tak zwana spektroskopia absorpcyjna. Jedna jest emisyjna, druga jest absorpcyjna. No i chemia analityczna i identyfikacja pierwiastków, no to jest duży, duży, duży temat. Dobra, i zostały nam pytania i odpowiedzi w tym temacie. To pytanie z początku, w sumie nie wyjaśniłem tego, jak to jest, że widma emisyjne gazów są liniowe, a widma ciał stałych są ciągłe. O co tu chodzi? No to w gazach oczywiście elektrony mogą przechodzić tylko między dyskretnymi poziomami energetycznymi, co w efekcie powoduje, że mamy do czynienia naturalnie z emisją światła, ale o ściśle określonych długościach fal. Natomiast w ciałach stałych oddziaływania pomiędzy atomami tworzą szerokie pasma energii. One są szerokie, tak? Czyli to nie jest ściśle określona długość fali, tylko tam się tworzy dość szerokie pasmo energii, co skutkuje de facto ciągłym widmem ciągłym, czyli widma emisyjne gazów są liniowe, widma ciał stałych ciągłe.
Jakbyśmy mieli analizować tutaj tą stałą Plancka, to możemy sobie oczywiście, no bo we wzorze występuje, w tym głównym występuje stała Plancka H, to o czym mówiłem, tam 6, 6, 2, 6, 10 do minus 34. I o co to jest za stała? Jakie fizyczne w ogóle znaczenie ma stała Plancka w emisji i absorpcji światła? No i to według mnie polecam, czy rekomenduję, żeby zapamiętać, że stała Plancka określa no, najmniejszą z możliwych porcji energii, jaką może przenieść atom, co de facto no, wyjaśnia, dlaczego energia w atomach nie zmienia się w sposób ciągły, lecz tak zwany skokowy. Możemy też się zapytać oczywiście o wyjaśnienie widma absorpcyjnego atmosfery ziemskiej. To jest też taki dość standardowy obszar. No to jeżeli byśmy mieli pytania na przykład takie, jakie zjawiska fizyczne w ogóle wyjaśnia widmo absorpcyjne atmosfery ziemskiej, no to przede wszystkim to pokazuje, które długości fal są pochłaniane przez gazy atmosferyczne. Czyli no, na przykład mamy tutaj do czynienia z sytuacją, kiedy to ozon pochłania ultrafiolet, a tak, dwutlenek węgla pochłania podczerwień. I to jest właśnie ten słynny case związany z efektem cieplarnianym, czyli dwutlenek węgla pochłania podczerwień i mamy w efekcie do czynienia z, to jest tak zwanym opisem bezpośrednim efektu cieplarnianego. O seriach to sobie powiemy może następnym razem. O takie pytanie bardziej zadaniowe, czyli możemy sobie takie pytanie zadać w sposób następujący. Jak zmienia się długość fali emitowanego światła, oczywiście przy przejściu na niższy poziom energetyczny. Czyli jaka zmiana długości fali emitowanego światła, jeżeli mamy do czynienia z przejściem na niższy poziom energetyczny. I tutaj przyświeca nam zasada, że im większa różnica energii poziomów, czyli to delta E, które w trzecim wzorze, może go jeszcze raz pokażę, o tutaj, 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 tutaj. To generalnie no, im większa różnica energii poziomów, tym krótsza długość fali.
Tak, bo tutaj sobie dopiszemy, bo lambda to oczywiście jest, jeżeli mielibyśmy to podstawić pod długość fali, no to mamy jakieś tam, no oczywiście HC przez E, a tutaj w tym przypadku mamy przez delta E, tak? Czyli widzimy jeszcze raz, że im większa różnica energii poziomów, czyli im większe jest to delta E, tym krótsza jest długość fali. No bo tutaj delta E jest w mianowniku, tak? Czyli jeżeli ona się zwiększa, to zmniejsza się lambda. Dobra, słuchajcie, koniec na dzisiaj. Dzięki serdeczne. Jeżeli macie pytania, to oczywiście jak zawsze zachęcam do tego, żeby pozostawić komentarz, zadać jakieś ciekawe, fajne pytanie, bo na podstawie tego buduje się znajomość fizyki, czyli pytania, które zadaje się na co dzień, pytania dotyczące funkcjonowania przyrody, czy zjawisk przyrodniczych, czy też zjawisk odkrytych przez człowieka, czy jakichś ciekawostek. Pytania o to generują tak zwaną ciekawość, a ciekawość czy też chęć rozwiązania danego pytania czy zagadki, no powoduje to, że nauka się rozwija, więc zachęcam do zadawania ciekawych pytań. Zachęcam do zadawania pytań na początku prostej natury, bo wszystkie pytania skomplikowane typu dlaczego coś funkcjonuje, albo dlaczego coś tak działa, a nie inaczej, dlaczego są takie prawa przyrody, a nie inne, to już są bardziej pytania filozoficzne. Się zawsze trudno na nie odpowiada. Natomiast jak coś funkcjonuje, jak coś procesuje, jak działa dane zjawisko czy prawo przyrody, to jest pytanie super fajne i zachęcam do zadawania takich pytań sobie na co dzień. To pozwala na zrozumienie praw przyrody, zrozumienie świata, który nas na co dzień otacza. Więc zapraszam do kontaktu poprzez komentarz. Zapraszam oczywiście do kontaktu też bezpośredniego, jeżeli coś wymagałoby wyjaśnienia, to służę pomocą i zapraszam na kolejne filmy. Dzięki serdeczne i do usłyszenia. Cześć.